Bartłomiej Brede, poeta, autor tekstów piosenek, artysta kabaretowy. Niedawno ukazał się zbiór wierszy pana autorstwa o takim zagadkowym tytule V S O P. To pana trzeci zbiór poezji. Od wydania ostatniego minęło dwadzieścia lat, a w tym czasie napisał pan setki utworów. Wybór nie należał chyba do łatwych.
Trochę przesada z tymi setkami w międzyczasie między wydaniem Od miłości do rzeczy a wydaniem V S O P miałem dwunastoletnią przerwę, gdy nie pisałem nic artystycznego. Było to związane z tym, że pogniewałem się na, na kabaret, na literaturę, na siebie jako artystę. Zmieniłem miejsce, pojechałem do Warszawy, <laughs> zająłem się reklamą. Przez bardzo wiele lat nie myślałem o tym, żeby w ogóle wrócić do pisania czegokolwiek artystycznie i gdyby nie zaproszenie Artura Andrusa w dwa tysiące dwunastym roku do Trójki, i które zakończyło się w końcu tym, że przez kilka ładnych lat byłem nadwornym felietonistą trzeciego programu Polskiego Radia i Akademii Rozrywki, to pewnie tej książki też by nie było. Natomiast o tyle wybór należał z kolei do łatwych, że najpierw pojawił się pomysł konceptu całego, czyli zbieramy w jednym miejscu formy poetyckie, które pojawiły się w polszczyźnie bardzo dawno albo nie pojawiły się zgoła nigdy. A po drugie pokazujemy je w takiej wersji bardzo mocno podręcznikowej. Na przykład sonety, które są w V S O P, w tym sonety bytomskie, są prawdziwymi sonetami, czyli tak jak pisano je we Francji i we Włoszech w szesnastym siedemnastym wieku. To, co my mamy w Polsce podane nam do wierzenia jako sonety, czyli na przykład sonety krymskie Adama Mickiewicza, obok prawdziwego sonetu nawet nie stało, bo sonet przy całej swojej śpiewności i odmuzyczności swojej formy wymagał tego, żeby być opartym na jednej parze rymów A B. Tymczasem <laughs> wszyscy tak zwani twórcy sonetów w języku polskim popupuszczali wodze fantazji i tych bardzo drakońskich czasami ograniczeń gatunkowych i stąd nazywa się dzisiaj w polszczyźnie bardzo wiele wierszy, które zewnętrznie przypominają sonet, natomiast sonetami nie są, bo na przykład nie są oparte na jednej parze rymów A B.
A skąd takie upodobanie do no, tej formy, jak sam pan mówi, to jest nisza w niszy, prawda? Takich dość kunsztownych, trudnych form.
Znaczy, mój ulubiony barokowy włoski poeta, od którego wzięło się zjawisko i termin marinizmu, mówił, że poeta jest od tego, żeby zadziwiać, a jak nie potrafi zadziwiać, niech idzie pracować w stajni.
No i uważam, że poeta powinien zadziwiać, ponieważ wszystko już było, to zadziwić czymś nowym jest szalenie trudno. Natomiast przyswoić jakąś formę, przypomnieć ją, pokazać, że się umie, jest, myślę, zadaniem ciekawszym. Teraz, gdy w poezji dozwolone jest wszystko, gdzie wiersz biały przez ten paradygmat, który niestety zwyciężył, ja mówię niestety, niektórzy mówią na szczęście, paradygmat takiej awangardowości, gdy tak naprawdę wszystko można nazwać wierszem, nawet zbiór słów, które wylosowało się z kapelusza po tym, jak wrzuciło się tam pociętą gazetę nożyczkami. No, uważam za ciekawsze, gdy na przykład pokazuje, że tak jak to robiono w osiemnastym, że na barokowy sposób można opowiedzieć współczesność. Teraz pracuję nad projektem takim, który pokaże, że w epicki, homerycki sposób można opisać swoją historię rodzinną. Bo następnym moim projektem jest epopeum, które opowie o moich dziadkach i o moich pradziadkach, tak jak Homer opowiadał o swoich bohaterach. Będzie to podzielone na pieśni, te pieśni będą miały swoich bohaterów, swoje wiodące anegdoty i, i, i w ten sposób pokażemy coś jeszcze. Tak?
Mhm. To wróćmy teraz jeszcze do przeszłości, tej takiej dość odległej. Ukończył pan w Bytomiu czwarte liceum w dziewięćdziesiątym trzecim roku i przez osiem lat pisał pan teksty dla krakowskich kabaretów, między innymi dla legendarnej Piwnicy pod Baranami. Miał pan szczęście poznać i pracować z panem Piotrem Skrzyneckim. To było najważniejsze doświadczenie w życiu?
Czy ja wiem? Piotr był wspaniałym i bardzo lapidarnym rozmówcą, dlatego bardzo wielu ludzi uważa go do dzisiaj za mistrza. Tak naprawdę miał dar celnej riposty, ewentualnie w, w ramach pewnego krótkiego zdania uchwycenia pewnej prawdy, czy to o życiu, czy to o świecie. I ja w swojej książce, w wspomnianej już V S O P, dziękuję Piotrowi Skrzyneckiemu za zdanie o elegancji, które się bardzo mnie spodobało, a poza tym uważam, że jest pewnego rodzaju niedopowiedzianym, ale jednak mottem tej książki. Otóż Piotr y, mówił, że elegancja to stan ducha, ale najłatwiej rozpoznaje się go u tych, którzy się ładnie ubrali. I jeżeli chodzi o pewną dbałość o formę właśnie w sztuce, którą się uprawia, no to jest coś takiego, że kunszt poetycki to jest oczywiście coś, co jest bardzo y, y, tajemnicze i, prawda, dość dyskusyjne albo arbitralne, natomiast najlepiej się go rozpoznaje u tych, którzy piszą wiersze rymowane, a już jak barokowe to w ogóle. Czy moim najważniejszym doświadczeniem zawodowym było spotkanie Piotra Skrzyneckiego? Zapewne było znalezienie się w piwnicy, ponieważ okazało się, że ja, zakompleksiony, jąkający się chłopak z dość mimo wszystko prowincjonalnego miasta, pojechałem gdzieś, gdzie przyjęto mnie jak swojego i gdzie po jakimś czasie to moje pomysły wszyscy pozostali realizowali, bo do mojego rozstania się z Piwnicą pod Baranami miałem tam trzy premiery oparte o, o swoje teksty i, i okazało się, że jestem dla tego miejsca kimś ważnym. Więc o tyle było ważne. A ile udziału w tym było osobistego Piotra? No niestety niewiele. Ja do Piwnicy pod Baranami przyszedłem w dziewięćdziesiątym piątym roku. Piotr już zwykle częściej nie był niż był, bo tak bardzo chorował. Natomiast na wiosnę dziewięćdziesiątego siódmego roku Piotra pożegnaliśmy. Natomiast moja pierwsza piwniczna premiera Dzieci Rimboda, musical o ostatnich stu lat, o dwudziestym wieku w Krakowie, był według zaakceptowanego przez niego pomysłu. I o tyle na jesień dziewięćdziesiątego siódmego roku mieliśmy czyste sumienie, że robimy coś piwnicznego, że on bardzo angażował się w tę pracę na etapie powstawania tego projektu, tych tekstów i mieliśmy takie wrażenie, że pół roku po śmierci Piotra robimy coś w jego duchu i coś, z czego by się cieszył.
I jednym z utworów z tamtego okresu jest wiersz Pędy, który zaczyna się od słów „Zbrodnia to niesłychana, Szymborska pobiła Dylana”. A wspominam o tym dlatego, że właściwie stosunkowo niedawno jeden z pana kolegów odkrył, że nobliści korespondowali o tym wierszu. Znaleziono takie notatki, tak, w korespondencji Miłosza do Szymborskiej. Może pan coś powiedzieć o tym, bo to jest ciekawe.
O tym, że Wisława Szymborska wie o tym, że w krakowskich kabaretach jest opowiadana anegdota o tym, jak to wszyscy obstawiali, że Dylan dostanie Nobla, a ona go pobiła, to wiem od bardzo dawna. Po, po pierwsze bywalcem piwnicy był Michał Rusinek, jej osobisty sekretarz, a po drugie serdeczną przyjaciółką i sąsiadką Wisławy Szymborskiej była Ewa Wnuk-Krzyżanowska, która do dzisiaj w piwnicy występuje. Więc o tym, że Szymborska wie o tym numerze, no to wszyscy wiedzieli. Natomiast o tym, że Miłosz przyjdzie do piwnicy, będzie się śmiał z tego numeru, a potem opisze to Wisławie Szymborskiej, też wiedzieliśmy wszyscy, ponieważ Czesław Miłosz od chwili przyjazdu do Krakowa bywał w piwnicy częściej niż nie bywał. Znaczy rzadkością były soboty, gdy go tam nie witaliśmy, ale że zauważy ten numer, no też było wiadomo, ciężko było go nie zauważyć. To jeden z najsłynniejszych w ogóle monologów kabaretowych w latach dziewięćdziesiątych i komentujący w sposób dość finezyjny chyba najważniejszy fakt kulturalny owego czasu. Tak się to wbrew temu, my jesteśmy trochę rozpieszczeni jako Polacy, bo tak się składa, że co kilkanaście lat jakiś Polak tą Nagrodę Nobla dostaje, ale tak umówmy się, nie jest to, nie jest to bardzo częste. No i że ten wiersz, czy też numer kabaretowy jest bardzo popularny, no wszyscy o tym wiedzieli. To, co zdarzyło się stosunkowo niedawno, to to, że robiąc kwerendę nad wydaniem korespondencji Miłosza do Szymborskiej i Szymborskiej do Miłosza, znaleźliśmy namacalny dowód pisemny, że oni o tym ze sobą korespondowali i się na ten temat wymieniali wrażeniami. A to już jest rzecz z trochę innej półki, bo ja zacząłem na swoich wizytówkach od tego czasu pisać cytowany przez noblistów. Oczywiście przy całym autoironicznym nawiasie, który <laughs> jest przy tym, no to myślę, że jest to rzecz, która choć oczywiście pomijam te wszystkie okropnie wielkie pieniądze oczywiście, które <laughs> zarobiłem na tym numerze kabaretowym, a jak tak po latach patrzę na niego, to warto choćby z tego powodu było go kiedyś napisać. Ten numer jest jeszcze z innego powodu dość ciekawy. Wszyscy dookoła zachwycali się tym, że Szymborska tego Nobla dostała i nagle w tej, w tym chórze pochwalców i, i, i chórze osób zachwyconych nagle pojawił się ironiczny wtręt pod tytułem tak jakbym był z tego powodu niezadowolony i usiłował noblistce wbić szpilkę. I ja sobie tego typu podejście do rzeczywistości bardzo cenię. Uważam, że zarówno literaci, jak poeci, jak artyści kabaretowi powinni iść pod prąd. To znaczy, gdy wszystkim się coś podoba i, i wszyscy są zachwyceni, to ktoś powinien podnieść palec do góry i powiedzieć ale, ale. I w drugą stronę, gdy wszyscy narzekają, gdy wszyscy uważają coś za ohydne, to ktoś powinien podnieść palec i powiedzieć, a przecież doszukajmy się w tym jakichś pozytywów. Myślę, że ironia, która jest moim ulubionym, ulubioną formą w ogóle komunikowania się ze światem, między innymi na tym polega, że mówimy nie do końca to, co myślimy, po to, żeby zobaczyć reakcję tych, którzy się z nami zgadzają, tych, którzy się z nami nie zgadzają. Pokaż mi, z czego się śmiejesz, a powiem ci, kim jesteś. To jest taka trochę metoda rozpoznania bojem rzeczywistości i osób, które potem w tej rzeczywistości mamy po swojej stronie, albo wręcz przeciwnie.
No, myślę, że ta obserwacja świata i taki komentarz do niego czasem wbrew prądowi pewnie przydał się w pracy w Akademii Rozrywki, tak? W Trójce Radiowej.
W Akademii Rozrywki komentowałem bieżące wydarzenia. Był tylko jeden, jedna prośba Artura Andrusa. Ten felieton ma być wierszem. No więc Miałem przy okazji <laughs> po tych kilkunastu latach przerwy okazję przećwiczyć wszystkie możliwe formy, bo też nudzę się, gdy za długo piszę na jedną nutę i, i w związku z tym tych form, po które sięgnąłem, które odkryłem, po które zostałem zmuszony, żeby je odkryć, bo siedziałem nad właśnie podręcznikami historii literatury i różnego rodzaju form poetyckich. Myślę, że to dosyć ciekawe doświadczenie. Ale czy rzeczy...
A, a jakie, jeśli mogę wiedzieć, pan próbował jeszcze?
Proszę, no, no mnóstwo.
<laughs> W czym się pan jeszcze próbował?
Właśnie siedzę nad książką, która podsumowuje moje zarówno lata w piwnicy i w krakowskich kabaretach, jak i w Polskim Radiu. Tytuł znamienny Z piwnic na antenę. Znalazłem nawet bardzo wdzięcznego sponsora tej <laughs> publikacji, bo okazuje się, że firma ZAiKS, która przez całe lata zarabiała na bronieniu moich praw autorskich, tym razem wspomoże mnie w wydaniu moich rzeczy w ramach tak zwanego Funduszu Wspierania Twórczości. No i teraz siedzę nad tą, nad redakcją tej książki, kilkadziesiąt tekstów, każdy inny i, i tak naprawdę ciężko byłoby wskazać jakąś taką rymowaną formę, która zaistniała w językach europejskich między piętnastym czy szesnastym wiekiem, a początkiem dwudziestego, którego ja tam nie użyłem. <laughs> To jest od ballady przez jakąś, przez właśnie piosenkę, przez arię, przez różne, przez różne właśnie formy takie. No, myślę, że to może być ciekawe doświadczenie nie tylko dla kogoś, kto dla satyrycznego potencjału rozśmieszania czy też przypominania sobie różnych zabawnych wydarzeń sięgnie po tę książkę, tylko również może być to zabawne czy pouczające dla filologa, który zauważy, że to, co oni piszą i rozbierając te starodawne formy, nie tylko ląduje na bibliotecznych półkach, tylko tacy wariaci jak ja od czasu do czasu tej książki czytają i przerabiają na własną twórczość.
Ci, którzy nie znają pana tekstów ze sceny, znają być może pana teksty z reklam. Jak, jak pan wspomniał, pracuje pan poza poezją także. Na co dzień od dwudziestu lat zajmuje się pan tworzeniem kreacji za, dla znanych marek. Chciałam spytać, czy wśród copywriterów, czy ma pan taką wiedzę, czy jest więcej poetów?
Oczywiście. Właściwie copywriting taki reklamowy to jest w ogóle y, wspaniała wylęgarnia wspaniałych pisarzy. Niedawno taki pisarz, jeden z moich ulubionych prozaików, w ogóle uważam jeden z najciekawszych współczesnych pisarzy, Salman Rushdie, zanim został słynnym pisarzem i pisał <laughs> tylko do szuflady, zrobił wielką karierę w międzynarodowej kompanii reklamowej Saatchi and Saatchi. Był tam głównym, głównym copywriterem. Rozstał się z tą agencją reklamową dopiero po wielkim sukcesie swojej trzeciej czy czwartej książki. Zresztą bardzo zabawnie o tym pisze w swojej autobiografii. Ale z polskiego podwórka copywritingiem parali się zarówno Agnieszka Osiecka, autorka słynnego Coca-Cola to jest to, jak i Wojciech Młynarski. Wiem, że copywritingiem zajmuje się, zajmował się zarówno Jeremi Przybora, jak i Janusz Minkiewicz. Jeremi Przybora zresztą bardzo zdystansował się do tego i w latach siedemdziesiątych prowadził w radiu coś, co się nazywało kabarecik reklamowy, gdzie w ogóle formy reklamy różnych rzeczy były naśladowane i wyśmiewane. Do, dołączyło do niego bardzo wielu innych twórców, między innymi Janusz Minkiewicz, między innymi Ludwik Jerzy Kern. Natomiast współcześnie wiem o tym, że mój wspaniały poprzednik na stołku nadwornego poety Piwnicy pod Baranami, czyli Michał Zabłocki, bardzo długo najpierw pisał reklamy, potem je kręcił, bo przecież jest również filmowcem. Kabaretem zajmuje się Ścibor Szpak, słynny kabareciarz, a jednocześnie wspaniały, znamienity dyrektor kreatywny bardzo dobrej krakowskiej agencji. No, myślę, że takich osób, prawie cały kabaret moralnego niepokoju z takich, ten, to są ludzie, którzy zanim zaczęli na godne życie zarabiać tym, że ich kabaret stał się bardzo popularny, to mając już doświadczenie sceniczne i po pierwszych sukcesach artystycznych, na życie jednak zarabiali pisząc reklamę proszków do prania.
A to jest satysfakcjonujące, bo o tyle dobre, że nie odchodzi się daleko od tym, tego tworzywa, jakim jest język i słowo.
To jest o tyle satysfakcjonujące, że chciałoby się, że coś, co wymyśliłeś, uważasz za zabawne, dowcipne albo celne, żeby inni powtarzali. Albo słyszeć to w, po, w tak zwanej przestrzeni publicznej. Z poezją dzisiaj jest o tyle kłopot, że poezja zniknęła. Jeszcze dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu każdy tygodnik, każdy miesięcznik miał swoje okienko z wierszem. Można było to, co sądzi na temat różnych rzeczy współczesnych jakiś tam poeta, można się było dowiedzieć. Dzisiaj, ponieważ to nie ma potencjału sprzedażowego, wiersz zniknął z przestrzeni publicznej. Poeta albo idzie do agencji reklamowej, albo staje <laughs> przed tym, że, że nigdy ludzie nie powtórzą jego pomysłu, jego frazy, jego... No, z rozmów z moim wydawcą Dzisiejszym, bo miałem też wydawcę dwadzieścia parę lat temu. dwadzieścia parę lat temu, jak wydałem swój debiutancki tomik poezji, to on się w ciągu pierwszego roku rozszedł w tysiącu egzemplarzy. Mimo że żadna księgarnia tego, tej książki nie sprzedawała, ponieważ jeździłem z Piwnicą pod Baranami, z paroma innymi y, y, kabaretami i po prostu po skończonym występie ludzie kupowali książki z poezją. Dzisiaj y, słynny tom poezji nagrodzony niedawno y, ogólnopolską nagrodą, gdy się <laughs> okazało, że ten y, tom y, chce kupować z powodu tej nagrody sieć na E księgarni, to okazało się, że nakład cały wyczerpany, więc muszą dodrukować, a cały nakład to było dwieście pięćdziesiąt egzemplarzy. Ponieważ w takich nakładach dzisiaj się poezję drukuje, więc wystarczyło jedno pokolenie, jedno dwadzieścia lat, żeby poeta z kogoś, kto jest pełnoprawnym pisarzem, literatem, człowiekiem, który bardzo być może od czasu do czasu nawet może utrzymywać się z tego, że pisze, stał się takim hobbystą, kimś takim, kto no, lata po, z siatką z motylami, z siatką na motyle po polu, te motyle łapie, potem te motyle gdzieś tam przypina i od czasu do czasu zaprasza znajomych, żeby je pooglądali. No, taki nieszkodliwy wariat, który nie ma żadnego wpływu. Czy to sprawia satysfakcję? Tak. Miałem w swoim, w swoim, czy mam w swoim portfolio na przykład kampanie społeczne, które mówiły o ważnych sprawach. Na przykład jestem autorem pierwszej w Polsce kampanii, która mówiła o szkodliwości smogu i o tym, że wymiana pieców, że car sharing i kilka tego typu zachowań może ten problem zmniejszyć. Jestem z tej kampanii aż do dzisiaj bardzo dumny.
Chciałam jeszcze zapytać o pana powrót do Bytomia, bo od dwóch lat mieszka pan tutaj w granicach miasta. Czuje się pan zakorzeniony w tym mieście?
Cała moja rodzina przyjechała tutaj zaraz po wojnie z różnych części Polski, tak się złożyło. Tutaj urodzili się moi rodzice, tutaj urodziłem się ja, tu urodziła się moja najmłodsza córka, Barbara. No, jestem mocno związany z tym miastem. Bardzo wiele lat temu, gdy widziałem z pewnego oddalenia, bo mieszkałem wtedy w Warszawie, gdy widziałem te zmiany, które w tym mieście się dzieją i byłem z tych zmian niezbyt zadowolony, poświęciłem temu pokaźną część swojej własnej twórczości, taką część zasadniczą i integralną wspomnianej już książki V S O P.
To są sonety bytomskie, w których konfrontuję swoje marzenie i swoje wspomnienia o różnych konkretnych miejscach z tym, jak te miejsca wyglądają dzisiaj. Niestety ten bilans jest częściej negatywny <laughs> niż pozytywny. Tak, bardzo czuję się związany z Bytomiem. Wróciłem tutaj, co prawda nie z własnej woli, tylko na skutek kaprysu losu. Tak się złożyło, że śmierć mojej mamy zmusiła mnie do zaopiekowania się dość już zaawansowanym wiekowo tatą i ich wspólnym domem. No ale razem z żoną doszliśmy do wniosku, że być może to dla nas też jakaś szansa na nowe otwarcie, na, na jakieś ciekawe doświadczenie.
No właśnie, a jak rodzina odnalazła się?
No, odnaleźliśmy się tak, że się rozmnożyliśmy.
Mhm.
Moja córka Barbara urodziła się w grudniu zeszłego roku i jest wśród moich dzieci pierwszą bytomianką.
Mhm. A śląskie tradycje, kultura to jest dla nich coś nowego, zaskoczeniem, bo dla pana już nie.
Myślę, że się rzadko z tym spotykają. No, akcent sąsiadów wzbudza cały czas niemałe, <laughs> niemałe ten, ale moja żona pochodząca z okolic Środy Wielkopolskiej już też, gdy idzie do mięsnego na Mickiewicza, bardzo ładnie na ostatnią sylabę po miejscowemu akcentuje, <laughs> zamawiając krupniok albo, albo szynkę.
Mm. Czyli kuchnia śląska też wchodzi w grę. <laughs>
<laughs> Kuchnia śląska też.
Znajome miejsca, jak pan wspomniał, z rodzinnego miasta. Pisze pan o nich w zbiorze tym ostatnim, ale to nie są jedyne bytomskie wątki w twórczości, bo inspiruje też pana malarstwo Doroty Falkowskiej-Adamiec, związanej z Bytomiem. We wcześniejszej twórczości też się pojawiały, prawda, utwory, zwłaszcza chyba we wcześniejszej twórczości, tak mi się wydaje.
Tak. Tak, ja...
I skąd ta fascynacja?
Fascynacja związana jest z tym, że wzrastałem w cieniu wielkiej artystki, która jest członkiem mojej rodziny. Jesteśmy jestem nie tyle spokrewnieni, co spowinowaceni. I mój taki wzór metra z Sèvres, jak to jest być wspaniałym artystą o zasięgu międzynarodowym i jednocześnie być normalnym, ciepłym, ciekawym, otwartym, życzliwym ludziom człowiekiem, po prostu miałem w najbliższej okolicy. Byliśmy związani również przez to, że trochę pomagałem mojej mamie w prowadzeniu jej galerii, a moja mama z zawodu była marszandem Doroty, ciotki Doroty, <laughs> Doroty Falkowskiej-Adamiec. Jak to mówię, tej Doroty Falkowskiej-Adamiec. Więc również przez to uczyłem się na jej malarstwie szacunku do rzemiosła, ponieważ moja ciotka Dorota również jest z tego samego rytu co ja, to znaczy zamiast iść za jakimiś nowymi prądami, nowymi modami, od czasu do czasu zadaję sobie pytanie, a co by było, gdyby ten obraz chciał namalować ktoś z siedemnastego czy osiemnastego wieku i bardzo dużo w jej twórczości jest takich wariacji na temat, czy to rembrandtowski, czy chagallowski, czy bardzo, bardzo to ciekawe, bo pokazuje z jednej strony jej wspaniałą techniczne opanowanie warsztatu, a z drugiej strony pokazuje, że, że myśli w czasie malowania, co wśród artystów plastyków, przy całej mojej sympatii <laughs> dla nich, jako grupy zawodowej, nie jest ani bardzo częste, ani bardzo y, oczywiste.
Jest pan także związany z kabaretem literackim Klub Szyderców P I S, niedawno zresztą nagrodzonym pierwszym miejscem podczas dwudziestego siódmego Mazurskiego Festiwalu, Lata Festiwalowego. W programie tego kabaretu również można znaleźć takie treści pod prąd, dlatego się tam pan znalazł. Jaki, jaki program wystawiacie aktualnie?
Wystawiamy program, z którym jeździmy i zarabiamy pieniądze, nazywa się czyli ten benefis. Jest to takie prześmiewcze y, nawiązanie do formy dawnych benefisów, y, które Telewizja Polska pokazywała jako relację z Teatru Stu y, w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych. Natomiast to, co wygrywa ostatnio w festiwale w naszym imieniu, to program, który nazywa się Muzeum Dobrej Zmiany, który jest takim trochę komentarzem do rzeczywistości, nie do końca nawet krytycznym, tylko takim zmuszającym do zastanowienia, co rozumiemy pod różnego rodzaju terminami. Tak? No jest tam na przykład pomysł taki, że to całe zamieszanie dookoła in vitro to polega na tym, że to jest włoskie nazwisko. Tak jak De Niro czy DiCaprio. Ponieważ jestem <laughs> łacinnikiem, amatorem, a z wykształcenia filozofem, logikiem, to bardziej syntaksa niż semantyka mnie zawsze pociągała i takie zewnętrzne podobieństwa różnych słów. Gdy usłyszałem o tej awanturze dookoła in vitro, moje skojarzenie poszło najpierw do De Niro, potem do DiCaprio, a potem dopiero zacząłem się zastanawiać, o co tam tak naprawdę chodzi, ale a potem dałem temu wyraz w takiej trochę śmiesznej piosence, gdzie właśnie dziewczyna śpiewa, że ona chciałaby spróbować z tym in vitro, bo skoro takie toczy wojny, pewnie dzielny i przystojny.
A gdzie będzie można was wkrótce zobaczyć?
Wkrótce będzie można, na, jako zwycięzców Mulatki zaproszono nas na fermenty do Bielska Białej, gdzie występujemy dwudziestego czwartego września.
Później?
A później, no nie, nie, <laughs> jeśli chodzi o kabaret, to chyba nie można na więcej niż miesiąc do przodu <laughs> wychodzić z planami.
Okej, dobrze. To dziękuję bardzo za rozmowę.